Witam was serdecznie w dzisiejszym odcinku na kanale Lakarnum, gdzie wspólnie sobie obejrzymy i skomentujemy waszą ulubioną serię, czyli oczywiście serię Szkoła. Konkretnie odcinek siedemset szesnaście. Ale zanim jeszcze przejdziemy do samego komentowania i oglądania dzisiejszego odcinka, chciałem wam powiedzieć kilka słów o moim drugim kanale, który właśnie powstaje. Kanał o nazwie... Yy... Dobra, żeby nie było, nazwy jeszcze ten kanał nie ma, ale niedługo będzie mieć, zobaczycie. I jest to kanał typowo vlogowy, do którego specjalnie kupiłem nowy aparat, taki bardziej przenośny, kompaktowy, mikrofonik, tak dalej, tak dalej. I będę vlogował tam ja, Juleczka i Bułeczka, więc serdecznie wam zapraszam na tamten kanał. Zobaczycie, jak sobie codziennie żyjemy, co my robimy w sumie w wolnym naszym czasie. Więc przygotujcie się na to, że będziecie oglądać dwudziestominutowe vlogi z mojego siedzenia w studiu. I, i, i nic więcej. Ale jeżeli jakimś cudem taki rodzaj kontentu wam się podoba, to wejdźcie koniecznie na tamten kanał, link będzie w opisie. Dobrze, już bez zbędnego przedłużania, oczywiście łapka w górę i subskrypcja. No i oglądajmy. Zapraszam.
Maciek Petrus z licealnej trzeciej B był wczoraj na imprezie. Chłopak upił się i niewiele pamięta z ubiegłego wieczoru.
Chłopacy, widać po mnie! A, mam nadzieję, że dyrka się nie obczai, że na kacu jestem.
No. Gościu, bolały jestem, nie?
Sorry.
Barany.
Hej, Maciek, dobrze wyglądasz.
No, świetnie.
Dobrze wyglądasz.
Świetnie.
Maciek, ty dość dobrze wyglądasz jak na kolesia, który wczoraj na imprezie przelizał dwudziestu facetów. Nie, nie, tylko ja takie rzeczy robię na imprezach, okej.
Ej, stary, chyba ty dobrze wczoraj zabalowałeś, co?
No, tak trochę tak.
Pamiętasz to w ogóle?
Trochę.
<laughs> No, jak nic nie pamiętasz, to na serio mogło być grubo, ci powiem.
Słuchaj.
O, powiem ci.
Wczorajsze ciuszki. Mm.
Weź gościu, nawet nie mów. Śpieszyłem się do szkoły, bo...
Strój na W F masz? A po was trzeba specjalne zaproszenie wysłać?
A czekaj.
Chyba się zapomniałeś.
Przepraszam.
Proszę szybko na salę.
Dobra, okej, już się ogarnę tylko. Dobra, wiecie co, bo ten jakiś gościu mnie tam uderzył w plecy, wyście to ogarnijcie.
<laughs> Serduszko i napis Kamila. Huh, dzięki Bogu to nie są delfinki nad dupą albo ewentualnie tribal na nodze. Lub jeszcze ewentualnie znak nieskończoności w tym miejscu.
Kamila!
Co? Nie no, stary.
O, śmieszne, śmieszne.
Czekaj, nie, muszę to mieć na zdjęciu.
Ja pierdzielę.
Maciek, misiu, pysiu, nie przejmuj się, to tylko tatuaż, to jest tymczasowe. Prawda?
Piękne zdjęcie.
Ej, stary, nigdy nic nie mówiłem o żadnej Kamili.
Pokaż to, pokaż.
Ziom, słuchaj, ja chcę być świadkiem na twoim ślubie.
Ogarnij się, nie?
Ej!
Co to jest w ogóle za Kamila?
Ja pier... Nie wiem, nie mam pojęcia.
Ale najważniejsze, jest ładna?
Nie pamiętam tej imprezy.
Musi być piękna. W końcu są już razem dwadzieścia dwie godziny.
Dobra. Wy... Dobra,
Stary.
Dobra, chodźcie, bo się Dudziak jeszcze wkurzy.
Dobra, strój.
<laughs> Ej, stary, co ty w dżinsach idziesz?
Jaka tak realnie jest szansa na to, że Maciek wstał rano po imprezie, ubrał się do szkoły, poszedł do szkoły i dopiero w szkole zauważył, że ma gigantyczny tatuaż na plecach? Bo według mnie szansa to jest po prostu minimalna, albo w ogóle nie istnieje taka szansa, bo tatuaż nie dość, że boli, to jeszcze jak jest taki duży tatuaż, to bardzo boli, a jego, no, umówmy się, jest dość duży. I twórcom szkoły uszłoby to na sucho, gdyby nie ja, ekspert od paradokumentów i także od kaleczenia się, jej.
Ale przypał. Nie dość, że urwał mi się film, to jeszcze wydzierałem sobie imię jakiejś laski na plecach. W ogóle nie kojarzę żadnej Kamili. To znaczy znam ich sporo, tylko pytanie, o którą chodzi. Tak grubo to się jeszcze nie bawiłem.
Ja mam, kochani widzowie, jednak swoją teorię. Według mnie to wcale nie jest imię Kamila, według mnie to jest imię męskie Kamil. Tam powinno po prostu być Kamil kropka A, że od literki A zaczyna się jego nazwisko.
Dobra, panowie, sprawa jest poważna.
Maciek, mimo usilnych starań, nie może sobie przypomnieć, dla której dziewczyny zrobił tatuaż. Chłopak postanawia ją odnaleźć.
A teraz w głowie Maćka pojawia się taka myśl, kurde, skoro tak bardzo ta dziewczyna mi się podobała, że ja zrobiłem tatuaż z jej imieniem, to ona musi być naprawdę świetna. To może ją odnajdę i może będziemy parą szczęśliwi do końca życia! Drogi Macieju, po pierwsze, to ty jesteś tylko aktorem i ty tylko grasz osobę Macieja, który zrobił sobie tatuaż na imprezie. Tak naprawdę to ty wcale nie istniejesz. A po drugie, powtórzę się, to nie jest Kamila, to jest Kamil kropka A.
Nie wiem, jakiś gościu, co mnie tatuował, ale gdzie, co i jak, to nie mam pojęcia.
No to grubo.
No, grubo było. Nie byłoby grubo, gdybyście nie zostawili Mateu.
Dobra, już wyluzuj. Lepiej zastanów się, czy kojarzysz jakąś Kamilę z tego melanżu.
Tak, no, kojarzyłbym, dlatego właśnie bym was prosił o pomoc. Jedyne co wiem, to ta laska musi być przepiękna, naprawdę.
O, widzicie, miałem rację. Wielkie umysły myślą podobnie. Tak naprawdę to ja jestem reżyserem szkoły, ja po prostu znam wszystkie wątki.
Stary, patrz. A gdyby ta Kamila...
Czy ogarnąć?
Gdybyś ty tak naprawdę w ogóle tej Kamili nie poznał. Znaczy, wiesz, nawaliłeś się, wydziarałeś i...
Dobra, no, no jest opcja, no.
No dobra, no to możemy na przykład obczaić Face'a i Insta, które Kamile z naszej szkoły były na tej imprezie.
O, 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 dobra, to jest dobry pomysł, to jest dobry pomysł.
No ale jak ten tatuaż nie ma żadnego związku z dziewczyną i...
A musi być taki pesymistą?
Kolejna sprawa. Jak mamy jakikolwiek paradokument, gdzie występuje motyw imprezy, to dzieją się tam dwie rzeczy. Albo ktoś jest na tyle pijany, że sobie robi tatuaż, albo ktoś ginie. Z reguły ta pierwsza opcja częściej występuje. Ja się teraz pytam, kto w prawdziwym życiu nosi zawsze przy sobie maszynkę do robienia tatuaży? Jak to się dzieje, że na każdej imprezie w paradokumentach ktoś ma tą maszynkę i robi komuś tatuaż? Eee?
A tam zaraz pesymistą. No ale musimy przejrzeć wszystkie opcje, tak?
No.
Dziewczyna była na melanżu, a do naszej szkoły nie chodzi.
No dobra, już nie utrudniaj.
Dobra, ale znam takich dziewczyn już z dwadzieścia, wiesz?
Sprawdźmy od Face'a, zacznijmy. No to bierzmy się do pracy.
Okej?
Zaczynamy od Face'a.
Mhm, dobra.
Eee, która najpierw?
Nie wiem, jak chcecie.
Y, Maciek, mam tutaj taką jedną dziewczynę, Michalina, całkiem ładna, to może o nią chodzi. Andrzej, do cholery jasnej. Ja mam dosłownie imię Kamila na plecach. Szukamy Kamili, Andrzeju, rozumiesz?
Nowak.
Jaka?
Kamila, no Kamila Nowak.
O, stary, no. No, nie za mało tych kolczyków, stary?
Nie.
Porąbało cię, gościu. Przecież ci mówiłem, że musi być zarąbista laska.
No ma, no ma zarąbiste dredy.
Świrujecie. Matoły.
Pa- Ej, ej!
Ogarnij się.
Dobra, może Malicka. Całkiem spoko.
No, dobra, czekaj.
Jaka ma...
Malicka jest niezła, dobra, Malicka jest niezła.
Malicka.
I ta Czarska i Kamińska.
A ty już nie kręciłeś kiedyś z Kamińską?
Nie, nie przypominam sobie.
Ty coś sobie ostatnio bardzo mało przypominasz.
No, mhm.
Mniej procentów, więcej lecytyny.
A możesz się zamknąć i zacząć szukać?
Dobra, kto następny?
Skoro zrobiłem sobie tatuaż dla tej Kamili, to musi być naprawdę mega laska. Pewnie jest nie tylko ładna, ale też fajna z charakteru.
I na pewno ma zajebistą pierdziawę!
Dlatego muszę ją znaleźć.
Akurat wczoraj nie zdążyłam na tą imprezę, ale
Maciek szuka w szkole dziewczyny, dla której wczoraj zrobił sobie tatuaż. Wytypował koleżanki o imieniu Kamila i po kolei sprawdza, o którą z nich może chodzić.
Ej, poczekaj. Ej.
Co tak szybko, mordo?
A ty byś się nie śpieszył, gdyby dosłownie miłość twojego życia stała na końcu tego korytarza?
No, trzeba ogarnąć laski, nie? To nie była ona. Trzeba ogarnąć kolejne.
To... Ej, czekaj, to ta, z którą chodziłeś wczoraj.
Dobra, e, Kamila, Kamila, poczekaj. E, ty byłaś wczoraj w zero jeden, nie?
No, była mi co?
Fajnie się wczoraj bawiliśmy.
<laughs> Słucham?
No, nie bawiliśmy się razem?
Ja miałabym się z tobą bawić po tym, jak ze mną zerwałeś i to dwa razy.
O, to jest ciekawsza historia, którą bym chętnie obejrzał.
A to dwa razy było?
Jezu, jesteś jeszcze większym debilem niż myślałam.
Jezu, jesteś jeszcze większym debilem niż myślałam. O, <laughs> czyli myślisz o mnie. <laughs>
Zamknąć mordę. Ja.
Nie no, mordo, ale nie załamuj się, nie? To była dopiero druga Kamila, masz ich jeszcze za dwadzieścia.
No.
Plus Maciek, umówmy się, dwadzieścia Kamil do pogadania to wcale nie jest dużo. I mogło być gorzej. Mogłeś wytatuować sobie na plecach imię Julia. Ich to byś musiał setki przepytać. Serio, od dziewięćdziesiątego tak siódmego roku w górę jakaś moda na imię Julia nastała i co druga dziewczyna ma teraz na imię Julia. I każda myśli, że jest płatkiem śniegu.
Ej, stop. Ej, ej. Na jedenastej?
Dobra, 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 okej.
Znaczy, pierwszej.
Okay. Cześć. E, wiesz co, fajnie się wczoraj bawiliśmy, a ty jesteś taką fajną laską, ja jestem fajnym gościem.
Hej. No dobra, tylko że ja byłam wczoraj w klubie z moim chłopakiem.
No, to nieważne.
A tam chłopak to tam do przesunięcia, <laughs> ha, ha, ha. Ło, to jest twój chłopak. To zmieniam zdanie, jego się nie da przesunąć.
Nieważne w ogóle jeszcze, spokojnie.
Ale
Ty, pogięło cię? Startujesz o moją pannę?
O co ci? Nie jasne, że nie, spokojnie.
Widzę przecież.
Czy to porąbało cię?
Ta szkoła jest naprawdę ciekawa. Za jedno nierozważne zdanie można w ryja dostać. Zupełnie jak w każdym barze w Warszawie.
Zapamiętaj teraz, to jest twoje pierwsze i ostatnie ostrzeżenie. Następnym razem będziesz łamany, rozumiesz?
Dobra, idzie.
Chodź, kochanie.
Mmm, ale ta dziewczyna musi być szczęśliwa z takim kolesiem, który atakuje ludzi na ulicy. No naprawdę, <laughs> haha. I jestem pewien, że on jej nie bije.
To był sarkazm, na pewno ją bije, Jezus Maria.
Czyli to nie ona. Gdyby to była ona, już by dzisiaj nie żyła.
No, mogliście mi chyba pomóc, tak?
Stary, ja do silnego nie będę startował.
Ej, ale szukamy dalej, nie?
Nie, odpuszczam sobie.
Ej!
Ci mi spokój. Jeszcze nigdy nie miałem takiego pecha do dziewczyn jak w ciągu tej jednej przerwy. Co nie zagadam, to strzał w ryj. To dosłownie.
O, witam w mojej skórze.
Zacząłem się zastanawiać, czy jest sens szukać tej Kamili. Może w ogóle nie chodzi do naszej szkoły.
Maciek jest rozczarowany. Zaczyna wątpić, czy uda mu się znaleźć dziewczynę, której imię wytatuował sobie na plecach.
No nie patrz tak na mnie, jakbyś mnie pierwszy raz w życiu widział, bo się obrażę. Nieźle wczoraj zaszaleliśmy, co? A jak plecy, tatuaż nie boli?
No boli trochę, ale skąd w ogóle o tym wiesz?
No boli trochę, Kamila, ale w ogóle skąd o tym wiesz? Kamila!
No, skoro wydzierałeś sobie moje imię, to...
O, zgadłem. Dobry wybór, Maciek.
Teraz o nie dbaj i ładnie wazelinką smaruj, żeby się wszystko zagoiło. Mogę ci potem wytłumaczyć co i jak, bo jak mój tatuażysta ci to tłumaczył, to byłeś nieźle narąbany.
No, tak średnio, co pamiętam.
Co? Film ci się urwał. Ale spoko, mam foty.
Co ty?
No patrz, na telefonie je mam. Chociaż w sumie nawet nie musisz patrzeć na mój telefon. Od kilku godzin na Facebooku wiszą.
No co? Mówiłam ci, żebyś nie dzierał sobie mojego imienia, ale ty się uparłeś, że z żadną laską się tak nie bawiłeś i że chcesz to uwiecznić. No to mogłam zrobić tylko foty.
Miłość życia. A to, co ta dziewczyna ma na klatce piersiowej po lewej stronie, to ja bym do lekarza z tym poszedł, to wygląda na czerniaka.
O, proszę. Miałam rzucić na Insta, ale najpierw nie miałam neta, potem odpadłam.
Nie, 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 nie wrzucaj. Nie wrzucaj tego. Niech zostanie w tajemnicy.
Okej, ale uważaj, bo teraz mam na ciebie haka.
To ja się wydzierałem dla Kamili Nowak? Przecież ona wygląda jak totalny dziwak. Wszędzie te tatuaże i kolczyki. W życiu bym do niej nie zagadał. Jak chłopaki się o tym dowiedzą, to będą ze mnie cisnęli bekę. Masakra.
Maciek zamiast się cieszyć, że spotkał wspaniałą dziewczynę, z którą spędził wieczór, to się denerwuje, że ona jest hehe dziwakiem. <laughs> Wiesz co, Maciek, ty zasłużyłeś na ten tatuaż. Zasłużyłeś, typie. Nadal mam cichą nadzieję, że to jednak jest Kamil, a nie Kamila, ale to jest nieważne.
Maciek Petrus jest zdołowany, bo odkrył, że wczoraj na imprezie wytatuował sobie imię dziewczyny, za którą do tej pory nie przepadał. Chłopak nie chce, żeby dowiedzieli się o tym jego koledzy, bo boi się ośmieszenia.
Tak mi się urwał film, więc...
On ją poznał i się okazało, że jest mega pasztetem.
Co ty bredzisz, gościu? Nikogo nie poznałem.
No co? Pasztet.
No dobra, ale coś kręcisz, więc...
Dobra, nawet mnie denerwuj. Dobra.
Pasztet.
On ma gorsze fochy od mojej dziewczyny.
Lubię tych kolegów, oni tacy swojscy są, śmieszni. <laughs> Pewnie by mnie prześladowali w gimnazjum.
Tymczasem Kamila bardzo polubiła Maćka.
No siema, gdzie tam lecisz?
Nie zdaje sobie jednak sprawy z tego, że chłopakowi przeszkadza jej ekstrawagancki wygląd.
Się dalej męczy. Spoko, też mam dzisiaj kiepski dzień.
Ja też mam chyba trochę gorszy.
O, patrzcie, kochani widzowie. To znaczy nie chodzi mi tutaj o Maćka i Kamilę, którzy rozmawiają. Nie, nie. Chodzi mi o tło. Tam w tle widać, jak Konopski tłumaczy swojemu montażyście. No młody, słuchaj. Jak wrócisz z podstawówki po lekcjach, musisz zrobić research, napisać cały scenariusz, po czym mi go wysłać, ja to nagram, musisz potem to zmontować i wziąć na siebie całą odpowiedzialność, jakby coś było źle, okej? I ja ci za to zapłacę, uwaga, piętnaście złotych. Deal? <laughs> Najlepsze jest to, że to wszystko jest prawda, nawet nie wymyśliłem tego.
Jesteś na mnie zły?
Nie, nie na ciebie, na siebie. Trochę za dużo wczoraj wypiłem.
Spoko, każdemu kiedyś się urwał film.
No ale tu, wiesz, nie chodzi już o to, że sobie zrobiłem tatuaż, tylko że nawet nie pamiętam, jak się poznaliśmy.
Kiedyś wypił?
Jak się bawiliśmy.
Serio, aż tak?
Musisz stąd iść?
Dlaczego? Radio Węzeł jest dla wszystkich.
Dobra, chodź.
Gdzie idziecie? Gdzie oni idą? Czemu idziecie? Ej, ej, ej! Dokąd to? Ej, ej!
No,
Czyli to trochę tak, jakbyś mnie w ogóle nie znał?
Nie no, chodzimy do jednej szkoły.
<laughs> Jezus Maria. Tak, Kamila, znam cię. Z widzenia.
No tak, ale do wczoraj ze sobą w ogóle nie rozmawialiśmy. A jak już zaczęliśmy, to okazało się, że super się dogadujemy.
Nie wiem, nie pamiętam już tego.
No to chodź, przypomnę ci. I nie, nie wiedziałam, że jesteś takim lamusem na trzeźwo.
Ja jestem lamusem, jestem mistrzem takich akcji, abyś nie wiedziała.
To znaczy chodzisz w porwanych ubraniach, trochę lamus. A że taka moda jest teraz na porwane ubrania? A okej, to ja przepraszam, przepraszam. Pewnie zaraz się okaże, że Maciek ma na sobie coś z Witkaca dosłownie.
To chodź, pokażę ci.
No, właśnie widzę.
No. Mhm.
Maciek jest zaintrygowany Kamilą i chce się przekonać, czy rzeczywiście może się dobrze bawić w jej towarzystwie.
Oni mają w szkole cheerleaderki! Oni mają w szkole cheerleaderki! Dlaczego ja do tej szkoły nie chodziłem, jak byłem młody? Też bym się zapisał do cheerleaderek. I raz, i raz, dwa, trzy. Go Legia, go Legia.
Nie, to już bez kitu, coś innego wymyślimy.
No dawaj, chodź.
Nie, chodź, coś innego wymyślimy.
No chodź.
Dobra, dziewczyny, witam was bardzo serdecznie na naborze do naszej drużyny cheerleaderskiej. Jesteście dumą tej szkoły i pamiętajcie, że tylko najlepsze z was będą miały szansę dostać się do naszej drużyny.
Dokładnie, to będę ja. <laughs>
Garym! <laughs> Ech, uderzyłbym Maćka, uderzyłbym.
A wy co tutaj robicie?
My przyszliśmy na nabór.
Ja zawsze chciałem zostać liderką.
Bardzo śmieszne, możecie się stąd wynosić?
Przepraszam bardzo, koleżanko, to jest dyskryminacja. Ja jestem duszą liderki. Patrz na to.
Świrujemy. Co tam, co tam dziewczynki, co tam, co tam?
Zostawcie to!
E, co tam dziewczyny?
Jezus! Dziewczyny!
Dobra, dawaj U, dawaj U.
Jakie to jest awkward, takie zupełna cisza, żadnej muzyki w tle i słuchaj tego to szuranie tych, tych pomponów.
U.
Możecie przestać to nagrywać, a wy w tej chwili się stąd wynoście!
Dawaj P, ktoś P ze mną, dawaj. Dawaj.
Jesteście żałośni, dobra, dziewczyny, pokażcie im, co my potrafimy.
No, no dawaj dziewczyny, pokażcie co potraficie. Dawać, dawać koleżanki, no.
Jedna z nich się wywaliła. A, a to szpagat. O.
I co, zaskoczony?
No nie rozjedź się tu.
Każdy z nich robi coś innego. To po pierwsze, a po drugie, co ja właśnie oglądam?
No, co tam jeszcze macie?
I co, zaskoczona?
Żałosne!
No, zaskoczona koleżanko?
Dobra, wynoście się stąd!
Patrz na to. No, wynoście się pa...
Co tu się dzieje?
Proszę pana, bo Kamila i Maciek nam przeszkadzają.
Co wy wyprawiacie, Maciek?
E, no ja chciałem zostać liderką.
To dlaczego nie masz spódnicy?
<laughs> Chłop przebrany za babę. Jezus Maria.
Po co mi spódnica?
Dobra, a na poważnie, proszę przestać trollować dziewczyny i wyjść z sali.
Mm.
Trollować, ale pan zna młodzieżowy slang.
Znam całą masę młodzieżowego slangu.
Na przykład bajo jajo, sraken pierdaken, naura typiarzu. I to tyle. Ty, tyle słów znam, więcej nie.
Nagana, uwaga, wizyta u dyrekcji.
Dobra, dobra, to idziemy, idziemy. Idziemy, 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 chodź, chodź.
W porządku?
Tak, jest okej.
Proszę kontynuować.
Kurczę, z tej Kamili to naprawdę dobra świruska. W sensie taka pozytywna.
Fuj, oj, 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 oj. Ta maska nie była myta od czasu nag- nagrywania wydatnych chłopaków. To było z rok temu już chyba. I od tego czasu gniła, piwo tutaj było w środku rozlane i ono tak leżało i zgniło. I teraz je wylizałem. No wspaniale po prostu, wspaniale. Ja będę miał taką odporność, że klątwa faraona mi jest niegroźna. Jak wyjadę już w końcu na all inclusive do Egiptu.
Chyba naprawdę grubo się tym wczoraj bawiłem, ale nie pomyślałbym, że poczuję taką chemię do laski, która tak dziwnie wygląda. No jestem w szoku.
A, zakochana złośnica. Motyw podobny do zakochanej złośnicy.
Maciek ku swojemu zaskoczeniu czuje, że świetnie dogaduje się z Kamilą, dla której poprzedniego wieczoru zrobił sobie tatuaż.
Nie, no nie jest z nas duet.
Dopiero się rozkręcamy.
No.
A robisz coś po lekcjach? Może byśmy gdzieś razem wyskoczyli?
Eee,
No wiesz co, chciałem narysować pentagram w domu na podłodze i szatana wzywać. <gasps> Maciek to zupełnie to samo, co ja chciałam robić! O mój Boże!
wiesz co, no tak, spoko, mogę, mogę wyjść.
Okej.
Ej, mordo, mordo, mordo. Po co ty gadałeś z tymi świruskami?
Eee, wiesz co, pytałeś o jakąś kartkówkę z kłosek, nie wiem.
O.
Pytała się o sprawdzian. Sprawdzian z miłości. Aaaa.
Oho.
Jasne. Słuchaj, stary, i później jeszcze całkiem przypadkiem bawiłeś się w cheerleaderki.
A co wy z policji jesteście?
Dobra, co jest między tobą i Kamilą?
Jezus Maria, ile ty masz lat, że ja ci to muszę tłumaczyć. Gdy Kamila i Maciuś bardzo mocno się kochają, to wtedy
Chodzimy razem do jednej szkoły?
Okej.
No.
I trollowaliście cheerleaderki, świetnie się przy tym bawiąc, nie?
No, tak. Dobrze się przy tym bawimy. Chyba już nie może się bawić w tych czasach, czy co?
Dobra, zapytam wprost. To dla niej zrobiłeś sobie tę dziarę?
Porąbało cię, gościu? No porąbało cię, gościu! Takiego paszczura?
Spo spokojnie.
Mm, ja już widzę, że to będzie miłość na lata.
Maciek wstydzi się przyznać kolegom, że polubił Kamilę. Do tej pory ze względu na ekstrawagancki wygląd dziewczyny razem z kolegami robił sobie z niej żarty.
Sprawdzili i się zgadza, to może być ona.
No i co z tego? To nie jest ona. W życiu by nie zaglądał takiego dziwoląga. Nie jest w ogóle w moim typie. W życiu by nie potrzebował takiej laski na imprezie.
Dobra, dobra, wiemy jak ona wygląda. Po prostu byliśmy bardzo ciekawi, dlaczego z nią rozmawiałeś.
No więc właśnie. Kolczyki, jakieś dredy, tatuaże. Przecież to nie jest mój gust w ogóle.
Spoko, stary, myśmy tylko pytali.
No, coś jeszcze?
A co ci koledzy tak bardzo interesują się życiem miłosnym i seksualnym Maćka? Co, zazdrośni? E, chłopacy, ci kolesie to chyba homo są! <laughs>
Głupio mi trochę, że tak obrobiłem tyłek Kamili przed kumplami. No nie mogę się przyznać, że ją polubiłem i że to dla niej zrobiłem ten tatuaż. Przecież jak oni się o tym dowiedzą, to będą ze mnie cisnęli bekę.
Ach tak, tylko nie to, nie beka. Ech, w ogóle nie tęsknię za czasami, gdy byłem w liceum, gimnazjum i moim największym strachem było to, że ktoś będzie miał ze mnie bekę. Spójrzcie na mnie teraz! Koleś dwadzieścia siedem lat, jedna trzecia Polski mnie ogląda, wszyscy mają ze mnie bekę, że gruby, głupi i co tam jeszcze i nie mam z tym żadnego problemu. Ba, ja na tym pieniądze zarabiam!
Przyjaciółka Kamili chce jej uświadomić, że Maciek wstydzi się znajomości z nią ze względu na jej wygląd.
Kamila, musisz czegoś posłuchać.
Co to jest?
No sama, zobacz, najlepiej od tego momentu.
A tam nagle explosion, explosion!
No i co z tego? To nie jest ona. W życiu nie zakłada takiego dziwoląga.
Co to jest?
Mówiłaś, że Maciek to jest fajny chłopak, a to jest zwykły palant.
Wiemy jak ona wygląda. Po prostu byliśmy bardzo ciekawi, dlaczego...
Ej, idzie.
Bardzo mi się podoba, że statyści w dzisiejszym odcinku chyba nie zostali poinformowani przez reżysera czy kogokolwiek tam innego, jak się zachowywać, że oni mają tam się zachowywać naturalnie, tam gdzieś w tle sobie przejść, bo dosłownie w każdej scenie w tym odcinku statyści, którzy siedzą w tle, stoją w tle, patrzą się centralnie na aktorów, którzy w dzisiejszym odcinku grają. No spójrz na przykład teraz na te dziewczyny w tle, one po prostu gapią się na nich cały czas.
Pożycz mi to na chwilę.
Cześć Kamila.
Ty palancie!
O co ci chodzi?
Oto! Eliza nagrała, jak gadasz ze swoimi kolegami o tym, jakim to jestem dziwolągiem i jak nie dorastam do swoich standardów.
No poczekaj, wytłumaczę ci to, tak?
Co mi chcesz tłumaczyć? Sam to powiedziałeś. I jeszcze, że brzydzisz się moich tatuaży i kolczyków.
Nie powiedziałem, że się brzydzę.
Weź, myślałam, że jesteś fajnym kolesiem, a jesteś kompletnym palantem.
Ale Kamila, spokojnie! Ja z wiekiem, jak dostrzegę to, że wcale nie jestem mądry ani ładny, obniżę swoje standardy i będziemy mogli być razem.
Nic z tego nie rozumiem. Wczoraj tak świetnie bawiliśmy się z Maćkiem na imprezie. Dzisiaj też miło spędziliśmy czas. Skoro nie chciał mieć ze mną nic wspólnego, dlaczego nie powiedział mi tego sam? Chciał ze mnie kręcić bekę, czy jak? Żałuję, że go w ogóle poznałam.
Czuję się jak ostatni palant. Nie chciałem sprawić przykrości Kamili. Powiedziałem tak tylko kumplom, żeby się ode mnie odczepili.
Chłopie, zmień tą koszulkę, a najlepiej to ją zdejmij, rar.
Teraz to muszę naprawić. Kamila to jest naprawdę super dziewczyna.
Ło, to teraz pytanie, w jaki sposób możesz to naprawić? Ja już wiem, robiąc pranka na cheerleaderkach. O, to akurat jestem pewien, Kamila by polubiła.
Proszę cię, Kamila, poczekaj!
Daj mi spokój.
Możesz się zatrzymać?
Kamila obraziła się na Maćka po tym, jak chłopak nazwał ją dziwolągiem.
Czekaj.
Maciek polubił Kamilę, ale wstydził się do tego przyznać kolegom.
Chciałem wam wszystkim powiedzieć, słuchajcie mnie, drodzy mili, ta dziewczyna jest najlepsza w tej szkole i ją uwielbiam.
Teraz żałuje swojego zachowania i chce przeprosić dziewczynę.
Rozumiecie?
Ta dziewczyna jest dziwna i ją kocham! Yy, Maciek, to była tylko jedna impreza i jeden pocałunek. Z tą miłością to trochę przesadziłeś, wiesz? Yy.
Patrzcie jeszcze, co dla niej zrobiłem. Patrz.
Brawo, stary.
Tatuaż. Widzicie? Widzicie?
Tak, widzę. Zakażenie ewidentnie. Gościu, idź do szpitala.
Kamila, poczekaj. Kamila, poczekaj. Przepraszam cię.
Okej.
Stary, czyli to dla niej się wydzierałeś? Jezu, jaka beka, taka świruska.
Tak, dla niej, jakaś wiruska.
Ej, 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 ej! O co ci chodzi, stary? Przed momentem sam ją tak nazywałeś.
Tak, bo byłem debilem. Sorry. Kamila, poczekaj. Przepraszam. Wiem, że jesteś dla mnie zła, ale zachowałem się jak kretyn, tak? Chciałem cię przeprosić, naprawdę przepraszam.
No. No, okej.
Okej? Poczekaj. Jeszcze chciałem ci jedną rzecz powiedzieć. Dobra, był taki moment, ale to przez to, że wyglądasz trochę inaczej od innych dziewczyn i...
Dlatego jest fajna. Inna niż wszystkie. Powiedziało jednocześnie kilka milionów młodych dziewczyn w Polsce.
Gadałem o tym z chłopakami, dlatego mieliśmy bekę.
Wow, coraz lepsze te twoje przeprosiny.
Ale poczekaj. Nie wiem, chciałem ci to jakoś wynagrodzić. Zachowałem się jak idiota.
Ale skąd mam wiedzieć, czy to, co do mnie teraz mówisz, jest prawdą? Może nadal jestem dla ciebie tylko dziwolągiem.
Nie jesteś...
O, i to jest właśnie ta zabawna część tej relacji, że nie wiesz, czy ja w sumie mówię prawdę, czy nie. No powiedz, emocjonujące, no nie?
Nie jesteś dla mnie dziwolągiem, zrozum to. Masz piękne włosy, naprawdę. Zależy mi o tobie.
I myślisz, że urobisz mnie tymi tanimi komplementami?
No, zazwyczaj to działa.
No to będziesz się musiał bardziej postarać.
O, wiem, gitarę jej kup elektryczną. W filmie Zakochana Złośnica to zadziałało.
Dasz mi jeszcze jedną szansę?
Jak zasłużysz, to może tak.
Zrobię wszystko, żeby Kamila mi wybaczyła. Byłem tak głupi, że oceniałem ją tylko po wyglądzie. Teraz już nie popełnię tego błędu. Ona jest jedyna w swoim rodzaju i za to ją uwielbiam.
Maciek Petrus bardzo się stara, żeby Kamila Nowak dała mu drugą szansę. Dziewczyna patrzy na chłopaka coraz bardziej przychylnie.
Czemu on wygląda jak jeden z tych zabawkowych trolli?
Co sądzisz?
Wow, fajna peruka.
Czekaj, czekaj, czekaj. A. Znaczy ogólnie chciałem kupić um, jakiegoś zielonego, no zielone dredy jak ty masz, ale mam zielonego irokeza, więc
Od biedy mógłbyś teraz chodzić za mojego przegłupiego brata.
wolałbym za przygłupiego faceta.
To może na początku za przegłupiego kolegę.
Dobra, okej.
No to na początek przygłupi kolega, którego czasami mijam na korytarzu w szkole i którego twarz z widzenia znam.
Okej, ale do końca dnia musisz nosić tą perukę.
Nie ma problemu. Co tam czytasz?
Okej.
Dobra, nieważne, chodźmy na kawę.
Po czym okaże się, że ta książka miała dosłownie nazwę Jak wybaczyć chłopakowi. I teraz Kamila nigdy Maćkowi nie wybaczy. Nigdy, bo nie przeczytała książki. Dziękuję wam, kochani, serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka na kanale Lakarnum. Oczywiście, jak zawsze, koniec proszę was o łapkę w górę i subskrypcję, a także wejdźcie na mojego Twitcha i Instagrama. No i oczywiście mój drugi kanał z vlogami. Link w opisie, przypominam, link w opisie. Dzięki wielkie i do zobaczenia niedługo w następnym odcinku. Czołem! Tarata. Pa, pa. Oceans rise, empires fall. We have seen each other through it all. Explosion, thousand, thousand,